Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Swords and Sandals trzy. Po dosyć dramatycznej walce z Yeti, pora na coś prostszego. Eee, Battle Maiden Anna, level dwudziesty drugi, czyli znowuż próbujemy no, przebić się przez dwa kolejne poziomy. Jeśli chodzi o Battle Maiden Annę, to jest boss, to jest champion, który posiada łuk i który posiada dużo takich mocy sprawiających, że trzyma się on od nas na dystans. I też może on sprawiać pewne problemy, ale no powiedzmy sobie szczerze, teraz już właściwie można spokojnie powiedzieć, że wszyscy bossowie będą prości, skoro już Yetiego udało się pokonać. O matko bosko. Okej, ten wygląda wyjątkowo brzydko. Vader. I jest dodatkowo Yetim, a ja mam bardzo... Od pewnego czasu, mianowicie od poprzedniego odcinka, mam bardzo wyczulony, wyczulone zmysły na Yetich. I, i, i po prostu to, to nie tak, że innych bym oszczędzał, ale nawet gdybym oszczędzał, to ja bym zabijał. Sferakles de Rouge. Hmm. Eee, What is Sferakles? No oczywiście Sferakles to jest również e, champion w Swords and Sandals dwa. Eee, I też w, w Redux, on, on też jest bardzo zmieniony. I w Crusader on tam jest... Nie, nie pamiętam w jakim królestwie, ale on jest właśnie tytanem. Jak już wspomniałem, w Crusader raczej nie będę grać, dlatego że e, jest to tu, tam właściwie jeszcze większe szczęście jest potrzebne niż tutaj. Już po pewnym czasie ta gra się może nudzić. A nawet przy właśnie tej części Swords and Sandals bałem się, że będzie to dosyć monotonne. Z drugiej jednak strony, no nie oszukujmy się, w dwójce również no, tych, tych naszych przeciwników przed tym głównym bossem było sporo, nie? Zwłaszcza im dalej, tym więcej, nie? O, no to nie było umyślne, ale nie żebym tego jakoś żałował.
Teraz, czy tutaj mogę go zrzucić? Nie pamiętam, chyba... Chyba jak jest lawa, to nie mogę go zrzucić. Chyba nie ma tam... A, a może jest? A, nie, nieistotne. Ach, uwielbiam te golemy, z których leje się krew, mimo że stworzono je z, <laughs> z kamienia. No ale cóż. Dobra, zaatakujmy najpierw ciebie. Amazing the Unscrupulous. Dobra, nieważne. Uuu. Potężne czary. No dobra. Do widzenia panu. Szczerze mówiąc, zastanawiam się, czy w pewnym momencie e, nie zacząć masowo kosić tych bossów. Dlatego, że, no tak jak wspomniałem, może, może się to wiązać z tym, że gra stanie się nudna w jakiś tam sposób. Ale dobra, na razie póki co nie robimy tego. Może w następnym odcinku postaram się e, właśnie zrobić sobie taki boss rush. Zobaczyć, czy mi się uda. Okej, ten był całkiem wymagający, bronił się nieźle, ale to za mało. Okej, on ma buty do tańca. No cóż, nie przydały mu się. Uuu, doładowałeś sobie. Bardzo fajnie, że sobie doładowałeś. Tylko właśnie, czy robienie tego boss rusha ma jakiś sens? Dlatego, że <clears throat> najbardziej boję się tej, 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 tego nieśmiertelnego Minotaura przed głównym bossem. Dlatego, że jak wspominałem, nie jest go tak łatwo ubić, nawet jeśli jest się tankiem. Może być to dość problematyczne. Nie jest to, co prawda, tak sromotna klęska jak w przypadku Yetiego, że za pierwszym razem możecie zabić, ale jednak nie jest to też łatwe. Eee... I myk. Czy mogę go zrzucić? No, trzyma się całkiem nieźle. Wow! Ale on by mnie już zrzucił bez większych problemów. No ale nic.
John is dead. John is dead. Tak jak e, <laughs> w The Room. Okej, żygłem sobie. Nie, żebym chciał, ale cóż. Tak, to była właściwie tylko formalność. Ale on umięśniony. Hmm, szkoda, że zginął. No, tak naprawdę nie. Dobra, tu mamy pana pirata. Czy on ma magię? Coś tam powinien mieć, skoro ma dwieście pięćdziesiąt many, nie? Ale jest już grubasem. I... A, już myślałem. Weźmy normal atak. O, właśnie taki. No, nie byłeś taki trudny. Myślałem, że większe z tobą problemy będą. Także nad tym, bo nad tym takim ciągłym atakowaniem bossów jeszcze pomyślę, aczkolwiek o ile jak mi przyszło to teraz na myśl i tak sobie pomyślałem, że to jest dobry pomysł, o tyle teraz myślę, że to może nie być dobry pomysł, właśnie ze względu na tego jednego bossa. A też, no nie ukrywam, że fajnie byłoby sobie ulepszyć Whirlwind maksymalnie. To by było coś. Jedna z najpotężniejszych mocy w sumie. Whirlwind ogólnie, yy, znaczy ci co grali w dwójkę wiedzą, na czym to polega, to jest obracanie mieczem, tylko że w tej grze oczywiście to wszystko wygląda inaczej. O ile tam wystarczyło, trzeba było po prostu przez trzy tury, znaczy przez dwie tury ładować sobie ten atak i nie dać się uderzyć, e, po to, żeby przy trzeciej turze wyzwolić swoją moc. O tyle tutaj jest to coś takiego bardzo losowego. E, I właśnie im bardziej to ulepszymy, tym większe szanse na to, że nasz przeciwnik oberwie, a wtedy bez względu na to, czy ma zbroję, ile ma tej zbroi, ile ma życia, to i tak e, mu się zginie. Ale nie będzie się to liczyć jako zabicie przeciwnika, w sensie, no tak właściwie jak zabicie czarem, czy zrzucenie z wieży. No. To by było na tyle, pani Egipcjanko.
A, i ten pewnie też jeszcze mi nie da. Uuu, jesteś Tauron, jesteś yy, Yetim, prawda? To niedobrze. To bardzo niedobrze. Jesteś dodatkowo egipskim Yetim, co, co jeszcze bardziej komplikuje sprawę. Proszę nie szczekać. Panie Tauron. No, niby to był przeciwnik jakby stojący na pierwszym miejscu, a miałem, miałem z nim troszeczkę większe problemy niż z tym stojącym na ostatnim. Okej, to teraz sobie zaatakujemy ciebie, bo ty jesteś najsłabszy, najmniej P D. Chociaż nie powiem, ten buzdygan w twojej dłoni mnie odstrasza, czy maczuga? Nie no, buzdygan chyba, chwila, co to jest? Gwiazda zaranna. Och, ty szatanie. No tak, bo gwiazda zaranna oznacza Lucyfera, co nie? Tak Dragotrim bawi i uczy, nie? Z cyklu. Yy, dobra. Mabon Efreti. O, i znowu nasz ukochany Yeti. Efreti Yeti. Jezu, nawet, nawet nie wiecie, jaka to jest ulga przejść przez Project Yeti i móc grać dalej, wiedząc, że najgorsze ma się już za sobą. Co prawda zniszczyło mi to plany nagrania no, jednego odcinka na jednego czempiona, ale już w sumie pierwszy odcinek był taki, że no nie zawalczyliśmy z tymi czempionami, więc cóż. Dream the Payman. Już widzę, że jest dosyć szybki.
No i to ogółem chciałem powiedzieć. Okej. Teraz stoczymy walkę z tą oto panią, która nazywa się Dream. Czy jest ona snem? Nie wiem. Wiem natomiast, że na pewno ją zabiję, jeśli uda mi się ją zabić. Znaczy, <laughs> zabiję, jeśli uda mi się ją zabić. Dragotrim dwa tysiące dziewiętnaście. Okej. Tutaj standardowo nie będzie taryfy ulgowej. To, że on też jest floraliskiem, tak jak ja. Niczego absolutnie nie zmienia między nami. Jesteśmy oponentami i, i tego się będę trzymać. Szkoda, że on się nie nazywa Herbus. Byłby ziołem. Dobra. Ile nam to P D rośnie, bo ja tak automatycznie wszystko robię, że nie patrzę. Kurde, no powoli, powoli. Umber. No to był potężny cios. Tamte czary jeszcze spoko, te też. Ale ten jeden punkt mnie osłabił na maksa. I co? Mana się skończyła. No. Niestety. Co prawda nie mam jeszcze mocy dobijania przeciwników, tak żeby naprawdę często to robić. Już o, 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 od razu ich pozbawiać głowy, ale spokojnie. Fateon. Nie, przepraszam, Faeton. No. Gdzie tam? Myślisz, że bym ci podał rękę, a to taki prank. Kurde, słabi jesteście. Mało P D mi dajecie. Ty wyglądasz z kolei jak kobieta, mimo że nią nie jesteś. Nie wiem, ta, ta szata mi tak przypomina. Tak mi się wydaje, jak patrzę na ciebie.
Taki skalmar trochę, nie? No, tobie też odrąbałem rękę, nie jest to zbyt... Yy, nie jest to zbyt oryginalne, bo już poprzednio to robiłem, ale spoko. O tak. Paul Tarcza. Mam ochotę zrzucić jakiegoś Yetiego z, z wieży. Na przykład tak. A, trzymasz się. Jakbyś sobie super glue na nogi zamieścił. Ale nie, no niestety. Dla ciebie to nie... Nie. Mmm, pan Grubasek z tarczą. Chowasz to sadło za tą tarczą, tak? To ci się nie uda. No właśnie. Teraz by się przydał jeszcze jeden critical. O właśnie taki. Także widzisz, ta tarcza ci niewiele dała. A nogę sobie przyszyjesz. Jest połowa? No, można powiedzieć, że jest połowa. Dobra, zawalczymy z tobą. Edgar. Znowu kobieta, która ma imię męskie. No, powiem wam, że to była ciężka bitwa. Dobra, teraz z tobą. Nie wiem dokładnie, kim jesteś, bo masz hełm na mordzie. Ale masz strzelbę. I słabe czary. Ile to w ogóle zabiera? Obrzydliwy shotgun. Od dwóch do dwunastu. No to chyba szału nie będzie. No i tak jak myślałem, nie było szału. Filip. Filip jest złoty. Wiecie, czego żałuję? Że w tej grze nie ma, nie było jak, jakiegoś losowego generatora ich powiedzonek, jak wygrają albo jak właśnie zaczyna się bitwa. A tak to wszyscy właściwie mają to samo. Trochę bez sensu. Znaczy wydaje mi się, że skoro biografię można sobie edytować, to, to czemu by nie móc zrobić tego właśnie w przypadku ich okrzyków? No byłoby zabawnie. Mogłoby się na przykład tak złożyć, że mój bohater by coś powiedział, a tamten by odpowiedział coś, co byłoby bardzo podobne. Co byłoby jakby odpowiedzią.
Panie Żelku. Ja jeszcze nie walczyłem z żadnym bossem Żelkiem, ale jest ogólnie ich dwóch. Pierwszy jest dosyć ciężki, dlatego że jest to czarodziej. I trzeba do niego podejść, tak? Bo on też się trzyma na dystans. Drugi to jest ninja i z tego co wiem, on jest dosyć szybki. Okej, widzę tutaj pana Hulka, bądź nie wiem, takie połączenie Conana Barbarzyńcy z Hulkiem i jeszcze do tego ma pistolet. Co ty zamierzałeś zrobić? Co, co to były za gesty w moją stronę? Tak się nie robi. No dobra, panowie. <clears throat> Wy to już mi musicie napełnić ten mój poziom. Romulus. Romulus i jesteś rośliną, tak samo jak ja. Witaj, roślino. Ja jestem Barszcz Sosnowskiego. I cóż, no nie dogadamy się pokojowo. W innych okolicznościach w barze może tak, ale tutaj to niestety nie będzie działać. No, dobra, dam normal atak, bo widzę, że power nie za bardzo działa. Wiesz co, trochę słabe ataki mi tutaj... Ach. A mam pomysł. O właśnie. Po co ja się będę męczyć z nim, jak on cały czas się broni? O, widzę, że ten wybrał sobie broń pod kolor skóry. To jest taka dziwna kreacja, że niby zimno, ale ciepło. Bo jest ewidentnie odkryty, ale ta jego peleryna jest taka iście królewska. Alucard. Oczywiście nikt się nie, nie skapnie, że Alucard od tyłu to Dracula. Nie, nie, nie. No. Boże, przez ciebie ta pustynia cierpi, zostawiasz tyle nabojów tutaj. Nie żeby tu coś rosło, ale jednak. Dobra, ninja z glewią. Yeoman Proteus. Czy będziesz moim ostatnim o, normalnym przeciwnikiem w tym odcinku, czy też nie?
No chodź tutaj, no. Ej, czy zauważyliście to? Ludzie mu klaskali dlatego, że zasnął. Fajnie. Fajna widownia. To jakiś geriatryk chyba jest. Dobra. Szybkie, proste cięcie. Czy będzie level up? Nie! Oczywiście, że nie. Dobra, wezmę ciebie tak na wszelki wypadek, nie? Herphajan of Willard Sond. Tajemniczy jegomość ukrywający się pod, pod puszką, który zostanie przeze mnie zrzucony z wieży, ponieważ bardzo lubię to robić. I uważam, że jest to całkiem zabawne. No chyba, że go zabiję. W inny sposób. No to stary, masz przekichane. No. Okej, pora zmierzyć się z bossem. I oczywiście idziemy... Chwila, ile muszę mieć? trzydzieści. Czyli jak sobie napełnię Critical Mastery, co już nie, nie, niedługo będzie miało miejsce, to wtedy wreszcie będę mógł się zmierzyć z... Na, znaczy nie zmierzyć, będę mógł sobie po prostu ulepszyć e, Whirlwind. Okej, nie kupowałem sobie żadnej zbroi, ale może nie będę musiał. Ona ma dużo zbroi, właśnie. Uuu. I jest całkiem silna. Nie za bardzo mogę się przebić przez jej pancerz. Ah! Chyba żebym jednak spróbował sobie coś kupić, co nie? dwudziesty trzeci poziom. Jest coś fajnego? Plus osiemnaście. A to ile mi daje? No nie, no nie ma sensu. Zwłaszcza, że ja charyzmy nie za bardzo potrzebuję. A tu?
Imperialne buty. Plus sto czternaście, a te ile mają? Plus dziewięćdziesiąt. Ło. Tylko ja muszę najpierw zobaczyć, czy mnie w ogóle stać, bo nie zwróciłem uwagi na cenę. Eee, a no stać mnie. Wiem, że to mi co prawda obniża pewne statystyki, ale co tam? Mm, hmm, hmm, hmm. Czy jest coś jeszcze ciekawego, co mógłbym zakupić? Tak nie bardzo, co? To jest do dwudziestego czwartego, więc właśnie się nie za bardzo to opłaca. Eee, szesnaście trzydzieści sześć. Zobaczmy, może jest coś, co przebije to. czterdzieści osiemdziesiąt. Uuu. Oczywiście, że wolę to wziąć. No. Idziemy się z panią Anną tutaj zmierzyć. W sumie tu też trzeba mieć sporo szczęścia, nie? Bo jednak nie wiadomo nigdy, czy ona bardziej będzie nas próbowała od siebie oddalić, czy może od razu nas zaatakuje tym łukiem. Ugh. Coś mi się nie udaje. Uuu, magię mi os... Fa- fajnie, tylko że ja nie potrzebuję magii, wiesz? O właśnie. Shit. Teraz będzie mnie na dystans trzymać. No nie! dziesięć punktów miała, nie? Co prawda przegrałem dwa razy, ale sami widzicie, że to nie jest y, tak samo skomplikowana walka jak właśnie z Yetim. Gdyby jeszcze mi krytykale bardziej wychodziły, byłoby spoczko. O właśnie. Znaczy nie, dobra, to nie był krytikal, ale coś tam to dało, nie? O nie. Ona ma dużo zbroi, to jest chyba... Mm, to jest główny problem.
Hmm. Jak, jakoś tak szczególnie lepiej nie mogę się tutaj uzbroić. U elfów raczej nie znajdę fajnej broni. Okej, podejdź do mnie, tak. Jak najbardziej. Gdyby mi się właśnie power attack udał i gdybym mógł... Gdybym właśnie mógł się przebić przez jej zbroję, to by mi dużo ułatwiło. O właśnie. No, niestety. Tak to bywa. No i wyrobiliśmy się w mniej niż trzydzieści minut, z czego się bardzo cieszę. Ale jeszcze level up. O, i już możemy sobie Whirlwinda zrobić. Bardzo się z tego powodu cieszę. No i cóż, zapraszam was na następny odcinek. A póki co się z wami żegnam.